Siema, siema, co będziecie nowego mamy? Na punty. My tym branem, który gramy teraz gry, jakie. Więc szapcy, trzy szapki pismy i wódę wyjebacmy. I no, wódkę, nie, piwo, piwo.
Nie. Nie, prawda, nie.
Nie.
No, o, 0, 0.
Tak, zero, nie było zero. To była woda, z piwem, kurwa, pismy.
Ale on ma 18 lat.
Tak. Nie, nie, mamy 19 już. Halo. Widziałeś? Mam już. Okej, jest taki zadanie, no, tak nowe, patrz, jak będzie spierdala ten mi łeb tym. Jest kole, to, tak kupismy na punkty, to jest na punkty. Piwo wyjebasmy, o wódę, o. Okej, to tak, drugie do góry, może data, fasało 8 drugi rok, moje konto, kuję. Macie, gramy takie gry, gramy, pas, ta gra, tego, miasto.
Grasz?
Ja mam, tyle to trzymam.
Mogę?
O, gdzie to gramy gitar, on mi wygrać, a ja tylko kupię miasto. Ja jako gitar mam film sobie jakieś sobie, o.
Mogę zrobić film?
Chodź, chodź. To mamy brat, tak gadamy, jest też. Może na rocie, pijemy, start. Patrzcie.